Życie w ciemności. Głupich niełatwo odwieść od zła, a głupców jest bez liku. Koheleta 1:15. Ta biblijna myśl podkreśla głęboką prawdę o kondycji człowieka, a zwłaszcza o związku między głupotą a niegodziwością. W ciągu dziejów byliśmy świadkami, jak głupota potrafi zaślepić dusze i umysły, prowadząc je na ścieżki ciemności i pustki, z dala od Boga. Kluczowe pytanie brzmi, czy człowiek wierzący może żyć w ciemnościach głupoty? Zostańcie z nami, a się przekonamy. Głupota to stan, w którym umysł i serce zamykają się na mądrość i prawdę. Ludzie głupi często odrzucają rady i skarcenia, woląc podążać swoimi własnymi, błędnymi ścieżkami. To właśnie ta odmowa przyjęcia skarcenia sprawia, że tak trudno jest naprostować niegodziwców. Głupota objawia się w życiu w ciemności, gdzie brak rozeznania i mądrości prowadzi do złych decyzji i destrukcyjnych zachowań. Głupiec nie zna pokory, wręcz przeciwnie, ignoruje ją lub nią gardzi. Aby lepiej zrozumieć to zjawisko, możemy przyjrzeć się synonimom niegodziwości, które również implikują brak rozsądku i mądrości, takim jak głupi, nierozsądny, bezmyślny, uparty, tępy czy zawzięty, ograniczony. Te cechy opisują nie tylko skłonność do zła, ale także opór przed nauką i zmianą. Niegodziwość w tym sensie jest nie tylko moralnie naganna, ale także intelektualnie ograniczona. Jedną z najbardziej niepokojących cech ludzi niegodziwych jest to, że z powodu swojej głupoty łatwo padają ofiarą manipulacji ze strony innych złych ludzi, którzy choć są nikczemni, to jednak dysponują większą przebiegłością. Taka dynamika prowadzi do błędnego koła niegodziwości i obłędu, w którym mniej głupi niegodziwcy wykorzystują głupotę innych dla własnych celów. Te manipulacje można zaobserwować w różnych sferach społeczeństwa, od polityki po relacje osobiste, gdzie mniej skrupulowani manipulują tymi, których łatwo oszukać. Życie człowieka głupiego i niegodziwego naznaczone jest brakiem światła i prawdy. Biblia uczy nas, że bojaźń pańska jest początkiem mądrości, Przypowieści Salomona 9:10. Bez tego fundamentu dusze i umysły błądzą w życiu pełnym ciemności, pustki i bezsensu. Brak Boga w ich życiu pozostawia pustkę, którą często wypełniają kłamstwa, złudzenia i fałszywe obietnice.
Trudność w skorygowaniu niegodziwców leży w ich oporze przed przyznaniem się do błędów i tendencji do usprawiedliwiania się. Ten opór przed korektą nie tylko przedłuża ich cierpienie, ale także dotyka ich bliźnich. Jednakże nadzieja nie jest stracona. Modlitwa, miłość i cierpliwość potrafią otworzyć drzwi tam, gdzie wcześniej nie było nadziei. Głupota i niegodziwość to potężne przeszkody na drodze do prawdy i światła. Jednakże boska mądrość oferuje nam wyjście, skruchę i pokorę. Uznając naszą głupotę i szukając naprawy u Boga, możemy wyjść z ciemności i rozpocząć życie pełne sensu i światła. Refleksja nad tym może nie być przyjemna dla naszego sumienia i stylu życia, ale zastanawiając się nad tym, jak uniknąć pułapki głupoty, przyjmując mądrość i boskie skarcenie, możemy żyć w pełni w prawdzie Bożej. W tym momencie widzimy tylko dwie drogi w życiu. Jedną jest droga świętej Teresy z Avila, która mówi, że pokora jest bramą do mądrości Bożej, a drugą jest ta, o której mówi Biblia w Księdze Przysłów 16:11. Jak pies wraca do swoich wymiocin, tak głupi powtarza swoją głupotę. To był Dzwonnica Vendée. Polubcie i zasubskrybujcie nasz kanał. Do widzenia, drodzy wojownicy Pana. I niech Bóg będzie z wami.